Możemy pochwalić władze Rabki, że wreszcie mamy drugi odcinek drogi rowerowej w Rabce. Pierwszy odcinek drogi rowerowej jest to około 300 metrów wiodących bulwarami rabczańskimi i teraz doczekaliśmy się. Tutaj właśnie będziemy wjeżdżać do wanny, a w wannie jest tutaj odcinek ścieżki pieszo-rowerowej, więc mamy kolejny odcinek trasy rowerowej. Jeszcze tutaj nie są namalowane znaki, ale mają być. A tu jest właśnie ta wanna rabczańska. No i mamy ścieżkę rowerową w odróżnieniu od tamtej. No, nie udało się niestety pobić rekordu długości ścieżek rowerowych w Rabce. Ta jednak jest znacznie krótsza od bulwarowej ścieżki. No ale oczywiście radość wielka. Możemy sobie przejechać pod torami i tutaj oną ścieżką rowerową do nowo powstałego ronda. I teraz jak tu się włączyć do ruchu, bo ścieżka nam się zamienia w chodnik, chodnik idzie lewą stroną, więc nie za bardzo się da. Więc tutaj prawidłowo po staremu przebrniemy przez rondo po pasach, których jeszcze nie ma, ale niedługo będą. No i tutaj mamy ulicę Podhalańską. Mkniemy dalej, żeby za rondem włączyć się do ruchu. No niestety, tak jak mówiłem, ścieżka rowerowa nam się skończyła przed czasem. I to już uliczką Zakopiańską, nową nawierzchnią, jak Pan Bóg przykazał, jedziemy do centrum Rabczańskiego Zdroju, Mekki gorczańskich kolarzy, gdzie mamy dwie wspaniałe ścieżki rowerowe, których łączna długość podejrzewam, że nie przekracza pół kilometra.